W Polsce kiedyś jedliśmy więcej ryb, ryb słodkowodnych i taka ulubiona rozrywka panów to było niedzielne wycieczki rano na ryby. W tej chwili oczywiście już odeszliśmy od tego, ale ryby możemy kupić w sklepach, tylko ciągle ich jemy za mało. Spożycie ryb jest niewystarczające i można oczywiście apelować do ludzi, żeby zmienili dietę i żeby te ryby włączono przynajmniej dwa razy w tygodniu do menu. No ale osoby, które tego nie robią, będą miały niedobór nienasyconych kwasów tłuszczowych. W dodatku jeszcze interesująca sprawa, że my tych nienasyconych kwasów tłuszczowych mamy za dużo w postaci kwasów omega sześć, a za mało w postaci omega trzy. Więc co z tego, że nawet mamy te kwasy uzupełniane z olejów roślinnych, oczywiście źródła to są oleje roślinne, kiedy w olejach roślinnych z wyjątkiem lnianego to właściwie omega trzy jest bardzo mało. Bezpośrednio omega trzy to, jest, to są właśnie oleje rybie. No więc można apelować o zmianę diety, ale znowu takim szybkim sposobem na poprawienie stosunku omega trzy do omega sześć to jest zastosowanie suplementów, więc producenci wychodzą nam naprzeciw. Oczywiście osoby, które lubią ryby, tłuste ryby, śledzia, makrele, są w uprzywilejowanej sytuacji, ale są też ostrzeżenia, dlatego że problem jest, skąd te ryby pochodzą. Niestety, o czym internauci doskonale wiedzą, z zanieczyszczonych akwenów, no niestety Bałtyk też do nich należy, te ryby pochodzące właśnie z takich lokalnych mórz mają zbyt duży poziom metali ciężkich, toksycznych, rtęci, kadmu. Więc znowu korzystne jest tutaj, korzysta, znaczy dobrze jest korzystanie z suplementów, no bo oczywiście te oleje zapakowane w kapsułkę, one już nie mają metali ciężkich, bo to już jest odpowiedzialność producenta, żeby oczyścić ten olej. Dlaczego potrzebne są nam kwasy omega trzy i kwasy nienasycone? Otóż bardzo dużo takich kwasów omega trzy jest w mózgu. Potrzebuje ich szczególnie mózg. I niedobór kwasów omega trzy przejawia się na przykład większym ryzykiem depresji. Pokazano to w przypadku depresji poporodowej, dlatego że pulę kwasów omega trzy z organizmu zużywało rosnące dziecko, prawda? I kobieta nie tylko pozbywała się wapnia <laughs> kosztem dziecka, ale również i innych składników takich jak omega trzy, a więc suplementacja kwasów nienasyconych byłaby dla kobiet w ciąży bardzo ważna, ale w sumie dla wszystkich, dlatego że one wchodzą w skład błony komórkowej, więc zapewniają oczywiście elastyczność skóry, są potrzebne w stawach, również w oczach, ale jak powiedziałam, przede wszystkim w mózgu.